Wojna na Ukrainie trwa już trzy lata. Miliony ludzi uciekło, setki tysięcy znalazło bezpieczne schronienie w Polsce. Od początku pomagaliśmy, otwarte granice, prawo do pobytu, dostęp do szkół, do lekarzy, a nawet świadczenia socjalne takie jak osiemset plus. Ale teraz, po ponad dziewięciuset dniach od wybuchu wojny, przyszedł czas na pytanie, jak długo i na jakich zasadach Polska ma pomagać Ukraińcom. Prezydent Karol Nawrocki podpisał ustawę, która zmienia zasady gry. Dla jednych to ukłon w stronę sprawiedliwości, dla innych zbyt duże ograniczenia. W tym filmie zobaczysz, co tak naprawdę zawiera ustawa, dlaczego prezydent ją podpisał i jak może zmienić życie setek tysięcy Ukraińców w Polsce. A także dlaczego wielu ekspertów uważa, że to krok w stronę uporządkowania systemu, a nie jego zamknięcia. Ale zanim zaczniemy, nie zapomnij o subskrypcji i łapce w górze, dzięki temu będziesz mieć materiały na bieżąco. A teraz zaczynajmy! Żeby zrozumieć tę ustawę, musimy cofnąć się o kilka miesięcy. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku prezydent Karol Nawrocki zawetował ustawę o pomocy dla Ukraińców. Dlaczego? Bo uznał, że system jest zbyt dziurawy. Wyobraź sobie sytuację. Rodzina z Ukrainy, która mieszka w Niemczech czy we Francji, przyjeżdża tylko na chwilę do Polski, składa wniosek o świadczenie i dostaje pieniądze. Bez płacenia podatków w Polsce, bez faktycznej pracy, bez zakorzenienia, a nawet bez poszukiwania tutaj zatrudnienia. Takie przypadki, zwane turystyką świadczeń, były realnym problemem. I dlatego prezydent postawił sprawę jasno. Pomoc, tak, ale dla tych, którzy naprawdę są w Polsce i chcą tutaj żyć, pracować i wychowywać dzieci. dwunastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku Sejm przyjął ustawę, którą kilka dni później podpisał prezydent. To ustawa o weryfikacji prawa do świadczeń i przedłużeniu legalnego pobytu obywateli Ukrainy. Co się zmienia? Po pierwsze, legalność pobytu. Pobyt obywateli Ukrainy w Polsce jest przedłużony do czwartego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To daje ludziom poczucie stabilizacji. Wiedzą, że mogą tu mieszkać przez kolejny rok. Kolejne to świadczenie osiemset plus.
osiemset plus będzie przysługiwać tylko tym Ukraińcom, którzy są aktywni zawodowo w Polsce, mają numer PESEL, a ich dzieci chodzą do szkoły w Polsce. Jeśli ktoś nie pracuje lub aktywnie nie szuka pracy i jego dzieci nie uczą się tutaj, nie będzie miał prawa do tego świadczenia. I weryfikacja. ZUS i Straż Graniczna będą co miesiąc sprawdzać, czy dana osoba faktycznie mieszka i pracuje lub szuka pracy w Polsce. Wymóg aktywności zawodowej to klucz. Prezydent mówi jasno, świadczenia mają wspierać tych, którzy dokładają się do polskiego systemu, a nie tylko z niego korzystają. Czy to oznacza, że Polska zamyka drzwi przed Ukraińcami? Absolutnie nie. To jest sygnał, że Polska chce, żeby pomoc była uczciwa. Pomagamy tym, którzy naprawdę tego potrzebują i którzy sami chcą być częścią naszego społeczeństwa. Eksperci podkreślają, że świadczenia osiemset plus kosztuje rocznie około sześćdziesiąt miliardów złotych. Z tego kilka miliardów trafiało do cudzoziemców, w tym Ukraińców. Bez weryfikacji groziło nam, że te koszty będą rosnąć w sposób niekontrolowany. Prezydent Nawrocki powiedział wprost: solidarność nie może oznaczać niesprawiedliwości wobec polskich rodzin. Ukraińcy, którzy pracują i uczą swoje dzieci w Polsce, będą mieli pełne wsparcie. Ale nie może być tak, że ktoś dostaje pieniądze, choć nie jest częścią naszego systemu. Jak każda ustawa, ta również podzieliła opinię publiczną. Zwolennicy mówią, to wreszcie porządek, koniec z turystyką świadczeń. Ukraińcy, którzy naprawdę żyją w Polsce i chcą tu pracować, nadal dostają pomoc. Przeciwnicy twierdzą, że każdy może być aktywny zawodowo. Aktywny zawodowo może być i pracujący, i niepracujący Ukrainiec. Nie ma tutaj żadnej sprawiedliwości. Ale nawet krytycy przyznają, że prezydentowi udało się uniknąć chaosu. Weto wymusiło poprawki, a podpisana ustawa jest bardziej precyzyjna, choć wciąż nie jest idealna. Żeby lepiej zrozumieć skutki tej ustawy, posłuchajmy dwóch historii. Historia pierwsza. Oksana. Oksana przyjechała z Kijowa w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Szybko znalazła pracę w hotelu w Warszawie. Jej córka chodzi do polskiej szkoły. Oksana płaci podatki, ma PESEL Dzięki nowej ustawie nic się dla niej nie zmienia. Ma prawo do świadczeń i czuje się bezpieczna. Historia druga. Andrii. Andrii mieszka w Polsce, ale nie pracuje. Utrzymuje się z pomocy rodziny, nie podejmuje się aktywnego szukania pracy, a jego dzieci uczą się zdalnie na Ukrainie. Do tej pory dostawał osiemset plus, po wejściu ustawy w życie straci świadczenie. Będzie musiał znaleźć pracę w Polsce albo zrezygnować z pomocy. Te dwie historie pokazują logikę ustawy. Pomoc dla tych, którzy są częścią naszego systemu, zachęta dla innych, by się w niego włączyć. Politycznie to także sygnał dla wyborców. Prezydent Nawrocki pokazuje, że potrafi być stanowczy i że interes polskich obywateli jest dla niego priorytetem, ale jednocześnie nie zamyka drzwi Ukraińcom, którzy pracują bądź faktycznie aktywnie poszukują tej pracy w Polsce. Czy Kijów krytykuje ustawę? Oficjalnie nie. Ukraińscy politycy rozumieją, że Polska nie może bez końca utrzymywać systemu otwartego dla wszystkich. Co więcej, dla wielu Ukraińców ustawa jest impulsem. Wielu mówi, jeśli chcemy być w Polsce, musimy się zakorzenić, znaleźć pracę i wysłać dzieci do polskiej szkoły. To krok w stronę integracji, a nie izolacji. Ustawa o pomocy Ukraińcom to nie koniec solidarności. To nowy rozdział. Polska mówi, jesteśmy z wami, ale pomoc musi być uczciwa wobec naszych obywateli i wobec tych, którzy naprawdę chcą budować tutaj swoje życie. Prezydent Nawrocki podjął decyzję, która zmienia zasady gry. Czy to rozwiązanie idealne? Czas pokaże. Ale jedno jest pewne. Polska nie zamyka drzwi, Polska zaprasza do współpracy. A ty co o tym myślisz? Czy świadczenia powinny być tylko dla pracujących? Czy powinny być także dla tych, co tej pracy faktycznie szukają w Polsce? Czy może pomoc powinna być bezwarunkowa? Napisz w komentarzu, co ty o tym myślisz. Nie zapomnij również o łapce w górze i zostawieniu subskrypcji na tym kanale. Dzięki temu będę mieć większą motywację do nagrywania kolejnych materiałów. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.